Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj biorę się za dawcę, tak żeby nie stała tutaj, nie szpeciła, że tak powiem. Demontujemy wszystko, czyli chcę dzisiaj zdemontować, jak się uda oczywiście, silnik. Drzwi zdemontowałem, klapy, maskę podemontowane. Chcę zdemontować bak, sprawdzić, czy tutaj oryginalna pompka jest żywa, czy tak w mojej jest nieżywa. Tutaj zacząłem odkręcać od wlewu mocowania. I teraz zastanawiam się, jak wyjechać motorem. Prawdopodobnie rozetnę tutaj przód, bo jest cały skorodowany. Będzie więcej miejsca. Porozkręcam tutaj od skrzyni biegów. Wydechy poodkręcam, instalację podemontuję i prawdopodobnie sobie tutaj przodem silnik zdemontuję. Płyny są jakieś, czy nie ma płynów? Zobaczymy. Jest płyn, nawet płyn. To idę po jakieś pojemniki na płyn. Pospuszczam płyny, o nawet kranik jest, jak widzicie. Kranikiem spuścimy. Chłodnica jest w stanie, e, widzicie jakim, bardzo kiepskim. Natomiast nie będę żadnego elementu stąd wyrzucał. Wszystkie elementy e, do magazynku i w międzyczasie będę sobie e, sprawdzę w ogóle, jak ten motor wygląda. Podkręcam dekle, dam do piaskowania, e, do lakierowania. E, Kolektory jeden, drugi, wszystkie przewody. Zrobię sobie oczywiście zdjęcia, jak to wszystko było pomontowane, żeby wiedzieć. Chociaż jest druga Supra, to, to nie ma takiej potrzeby, ale zawsze lepiej mieć jakąś y, relację ze zdjęć. Dobra, mamy pojemniczek. Tutaj mamy kranik. O. Popatrzcie jeszcze, jaki ładny płyn leci. Jej boski, jaki płyn leci? Myślałem, że tu była wodą zalane, a nie do spryskiwaczy, a zielony odkręciłem.
To nie do spryskiwaczy? To korek trzeba odkręcić. O, odkręciłeś.
I tak jak tutaj mówiłem, nie? Tniemy przód.
To lepiej go tu przy kielicha odciąć jakoś.
Nie, tu sobie na razie wytniemy, bo to sobie zostawimy w razie czego, jakby jakieś tfu, tfu, były wypadki, to zawsze będziemy mieć jakąś ćwiartkę do stawienia.
No ale przód też jest, powiem ci, nie jest zły, bo to...
No dlatego ja obetnę tutaj, nie? Tutaj nie ma problemu, jak tutaj obetnę.
Bo tak naprawdę tylko doły są kiepskie.
Ty, no ale chyba, że wystarczy mi... Nie, bo to szkoda psuć tego, góry.
To lepiej go tu jakoś, nie wiem. Roz... O, o, pan, może roznitowa, roz, roz, ale to wierteł trzeba...
Roznitować. No można. No właśnie, bo to jest specjalne wiertło. Nie, nie robimy takie cięcie tu.
Tu go uciąć tak po skosie.
Ty tu albo tu boski uciąć.
Tu uciąć, gdzie chłodnica jest i wtedy wyjedzie motorem.
No.
Dobra, najpierw trzeba płyny spuścić.
A widzisz, jak z golfa wyciąga się silnik? Czy nie?
Że słupa?
No, osłupa, no.
Wiedziałem. <laughs> Kurwa. Eee, no to dobra, ja cały osprzęt tutaj demontuję. Do skrzyni dojdziemy, tak? Dojdziemy chyba, żeby rozkręcić, dojdziemy.
Całością trzeba wyjechać.
No ale to skrzynia jest mocowana do budy przecież na łapie, nie?
To odkręcić pierw łapę, wał odkręcić. O kurwa. I całością wyjechać. Bo tak rozkręcać to jest, wiesz.
Ale nie, tu jest w jednym miejscu, od dołu boski.
No to całość lepiej wypieprzyć. Potem ślikanie trzeba.
Podnosi trzeba na polu to zrobimy. Ktoś wydech środkowy zapierdoszył.
Przynajmniej nie będzie co odkręcać.
No. Wał jest. To jest. Także przekładnia będzie zapasowa, inne elementy będą zapasowe.
No i szczepionki na ten rzecz.
No i szczepionki. Dobra, ja idę po flexa, po klucz elektryczny, po szlifierkę kątową.
Szlifierkę. Bo jestem profesjonalny.
Demontujemy wszystko. I tak, pogoda raz leje, jak widzicie na ziemi, raz świeci słońce, ale nie poddajemy się. Sobota trzeba ją wykorzystać. Powiedziałem, że ruszam z Suprą, więc zaczynam od mm, demontażu ze starej Supry wszystkich elementów, które będą mi potrzebne, niezbędne. Dzisiaj mam plan wyciągnąć silnik, tak jak już wcześniej wspominałem. Większość instalacji już tutaj, większość instalacji rozpiąłem. Teraz jestem w trakcie odkręcania skrzyni od silnika. Przywiozłem sobie naszym specjalnym autem do zadań specjalnych, przywiozłem sobie żurawia. O, żurawia przywiozłem. Przywiozłem bak do Supry tej, co ma być właściwy. On już jest wewnątrz był czyszczony, z zewnątrz konserwowany, trochę przykurzył się, ale e, to mi nie przeszkadza w niczym. Także kładę się dalej pod auto i kręcę dalej śrubki. I tak, mamy już oddzielony silnik od skrzyni. Widzicie, że śruby nie chciały współpracować. Krew była. Eee, I teraz co? Teraz mam nadzieję, że przez ten otwór tutaj, yy, przez ten otwór nam, w sumie to mogę jeszcze to dołem obciąć, będzie nam łatwiej tą miskę minąć. Jeszcze obetnę to, bo to jest zardzewiałe, widzicie, tu się nic, niczego nie trzyma. Obetnę to zaraz szlifierką kątową. Napompowaliśmy koło yy, po to, że plan jest taki, żeby nie unosić tego silnika zbyt wysoko na tym żurawiu. To uniesiemy go tyle, żeby dało się autem przepchać yy, do tyłu auto. Pod spód damy paletę i zobaczymy, w jakim stanie jest sprzęgło. O, widzicie, tam już, tam już jest oddzielone. Mam nadzieję, że plan się uda. Tu jest taka jedna ciekawostka.
Popatrzcie się, rozrząd nie był wymieniany od dziewięćdziesiątego czwartego roku. I w dziewięćdziesiątym czwartym roku miało sto czterdzieści pięć tysięcy przejechanych kilometrów. Dobra, to my e, jatnę jeszcze teraz tą dolną podstawkę, wspornik, mniejsza z tym jak to się nazywa, e, i wyjeżdżamy motorem. I tak, udało się oddzielić silnik od skrzyni biegów. Tutaj, tak jak mówiłem, wyciąłem te skorodowane elementy przodu. Eee, sam to akurat wyciągam, więc tutaj, o, popatrzcie się, sprzęgło wygląda, jakby ktoś kiedyś wymieniał. Praktycznie tutaj ten docisk w ogóle nie jest, e, nie jest w ogóle wytarty. Na pewno go odsuniemy do końca. I teraz tak, żeby sobie same, samemu jakoś poradzić, to mm, tu jest podwindowany na żurawiu ten silnik. E, auto jest na luzie i teraz będę przepychał auto i po kawałku sobie ustawiał, układał e, silnik. Dobra, nie dam rady trzymać jedną ręką kamery, jedną pchać, więc zaraz wyjadę tym motorem i wam pokażę, jak wygląda silnik już na zewnątrz. I tak, jak widzicie, silnik wymieniony na drodze, e, bez podnośnika w zasadzie, no żuraw musiał być. E, I co? Jedno takie ciekawe znalezisko, bardzo pozytywne. Ktoś założył kiedyś nowe sprzęgło, sprzęgło praktycznie nieużywane. Eee, widzicie, że nie ma żadnych śladów zużycia. Nie wiem, jak jest w mojej, bo jeszcze nie jeździłem nią tak naprawdę. I teraz chciałbym, w zasadzie mam jedną, skrzynia się już nam tutaj trzyma tylko na tych tylnych e, poduszkach, także e, prawdopodobnie jeszcze sobie dzisiaj ją zdemontuję. No tak wygląda komora w Toyocie bez silnika. Nie było tak źle. Trochę było rozpinanie tych wtyczek. Eee, ciężki silnik. Oczywiście zdemontuję przekładnię, dam do sprawdzenia, e, do wypiaskowania, zregenerowania. Niech sobie leży na półce. Mm, skrzynię pewnie dam... O, ani luzów jakiś. Skrzynię pewnie tylko wymyję, zastreczuję. E, no i biorę się za chwilę za demontaż baku. Tak, teraz musimy zabezpieczyć ten silnik, czyli zafoliować go, zastreczować, e, zrobić miejsce w magazynku, żeby go, żeby go tam odstawić, dlatego też nie wrzucałem go żurawia, tylko sobie wisi. Tutaj jest przygotowana folia. Tutaj po sobie e, porządki zrobiliśmy. Skrzynię zostawiamy na inny temat, bak zostawiamy na inny temat, bo już dzisiaj tego nie wrobimy. Muszę to wszystko posprzątać, klucze poukładać. E, klucze poukładać i w zasadzie tyle. Tutaj taka ciekawostka. Tak naprawdę do demontażu całego silnika z auta potrzebna była czternastka, siedemnastka, I tak naprawdę dwunastka i dziesiątka na mały zestaw plus śrubokręt, czyli e, tak małą ilością kluczy możemy sobie zdemontować e, silnik w takiej Toyocie. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki, pozdrawiamy.